Witam serdecznie na kursie z chemii przygotowującym do matury. Dzisiaj zajmiemy się troszkę koloidami, ale zanim do tego przejdziemy, koniecznie pobierzcie notatkę z tego odcinka. Ok, wiemy już, co to są koloidy. Wiemy, że rozmiar ich cząstek jest pomiędzy 1000 a 500 tysięcy pikometrów. No i rozmiary te są na tyle duże, że nie mogą być naszymi roztworami, ale na tyle małe, że nie mogą być zawiesinami, ponieważ przechodzą nam przez naszą bibułę podczas sączenia. I teraz my możemy mieć dwa procesy, które pomogą nam otrzymać te koloidy. Jednym z nich jest rozdrabnianie większych cząstek. Czyli w tym przypadku mówimy o tym, że jeżeli chcemy osiągnąć ten nasz koloid, czyli nasze rozdrobnienie koloidalne, będziemy stosować na przykład jakieś młyny, które pomogą nam rozdrobnić cząstki o rozmiarach większych niż te nasze koloidalne, czyli jakieś zawiesiny, czyli młyny bądź ultradźwięki. Czyli mamy rozdrobnienie większych cząstek, aby były w rozmiarach naszego koloidu. Ok, kolejną kwestią jest skupianie tych mniejszych cząstek bądź drobin. Czyli mamy skupianie mniejszych cząstek. Czyli w tym przypadku my chcemy tworzyć większe agregaty, aż uzyskamy te nasze rozmiary charakterystyczne dla koloidu. Czyli na przykład, jeżeli mamy jakąś substancję, która jest tym naszym roztworem właściwym, nie widzimy tych naszych cząstek, to my możemy na przykład przenieść tą substancję z takiego ośrodka, czyli na przykład z rozpuszczalnika, w którym dobrze się ona rozpuszcza, do rozpuszczalnika, w którym praktycznie nie jest rozpuszczalna, ponieważ wtedy, jeżeli to przeniesiemy do tego naszego rozpuszczalnika, to będziemy widzieć już ten nasz koloid, tą naszą substancję. Czyli mamy albo rozdrobnienie tych większych cząstek, no to właśnie jakieś młyny, bądź ultradźwięki, wysoka temperatura i tak dalej. Czyli będziemy mieć rozdrabnianie tych naszych cząstek większych, bądź skupianie cząstek mniejszych. I teraz Aby troszeczkę to rozróżnić, możemy na przykład mieć sytuację, w której powiedzmy sobie, mamy jakąś substancję, nieważne jaką, powiedzmy sobie, że jest jakaś substancja i mamy naszą zleweczkę, do której na przykład wlewamy wodę. I teraz w momencie, kiedy wlewamy sobie tutaj wodę i wsypujemy tą naszą substancję X. I teraz my wiemy, że nasza substancja X dobrze rozpuszcza się w wodzie, czyli my wsypujemy naszą substancję X. Wiemy, że rozpuszcza się w wodzie. Ok, wrzucamy ją do tej wody i następnie mieszamy sobie naszą bagietką tą substancję. I teraz, jak wymieszamy ją sobie, widzimy, że już się nam rozpuściła, no to możemy, a w sumie powinniśmy przesączyć przez sączek tą naszą substancję, aby ta część, która nie została rozpuszczona, była oddzielona. Czyli następnie przesączamy. I w momencie, kiedy my przesączymy sobie tą naszą substancję, no to będziemy mieć już ten nasz roztwór. I teraz, kiedy mamy ten roztwór, musimy sobie teraz spojrzeć na to, jak on wygląda. W momencie, kiedy wiemy, że ta nasza substancja rozpuszcza się w wodzie, no to wiemy, że będzie to roztwór właściwy. Będzie ten roztwór przezroczysty. My nie będziemy w nim nic widzieć, czyli widzimy tak naprawdę tą naszą jedną fazę. Ok. Mamy ten roztwór jednofazowy. Ale jeżeli my następnie dolejemy do tego znaczną ilość na przykład alkoholu etylowego, a wiemy, że nasza substancja nie rozpuszcza się w alkoholu, czyli na przykład wlewamy alkohol etylowy. To skoro nasza substancja nie rozpuszcza się w tym alkoholu etylowym, a wlaliśmy jego znaczną ilość, to co się nam będzie działo? Będzie tworzył się nam nasz koloid. My będziemy już wtedy widzieć to nasze zmętnienie, bo wiemy, że w alkoholu ta nasza substancja się nie rozpuszcza, czyli mamy przejście z jednego ośrodka w drugi. Tworzy nam się koloid. Czyli tu mamy to nasze rozróżnienie. Skoro mamy w rozpuszczalniku, gdzie się dobrze rozpuszcza, no to jest roztwór właściwy. Gdzie się średnio rozpuszcza, trudno, będziemy mieć nasz koloid, albo może i nawet zawiesinę. Ok, czyli to jest to nasze rozróżnienie, które nam pokazuje to zróżnicowanie. I teraz chodzi o to, że my Będziemy mieć różne właściwości tych naszych koloidów. I teraz jedną z właściwości koloidów jest efekt Tyndalla. I teraz chodzi tu o to, że jest dokładnie zjawisko optyczne, czyli chodzi o to, że te nasze cząstki, które są rozpuszczone, czyli te cząstki naszego koloidu, powodują rozproszenie światła. Czyli jeżeli mamy światło skierowane na nasz koloid, to widzimy taką smugę, czyli ta smuga, nasza forma smugi, którą widzimy, jest naszym efektem Tyndalla. To jest tak, jak mamy pokój, który jest zamknięty i jest w nim ciemno i przepuścimy przez jakąś szczelinę światło, to widzimy wtedy te nasze cząstki kurzu. No to jest tak, jakbyśmy patrzyli na nasz koloid. Widzimy te nasze cząstki, mamy nasze rozproszenie światła. I wiadomo, że światło inaczej będzie przechodziło przez roztwór właściwy, czy po prostu roztwór, przez koloid, a inaczej przez zawiesinę. Jeżeli mielibyśmy jakieś światło, które będzie przechodziło nam przez roztwór. Jeżeli mamy po prostu roztwór, to nasze światło po prostu przez nie przejdzie i my nie będziemy widzieć żadnych przeszkód, nie będziemy widzieć jakby tej drogi. Nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. My wiemy, że ono przechodzi, ale my tego nie widzimy, że ono przechodzi. Ta nasza droga nie jest widoczna tego światła, ale jeżeli mamy nasze światło i ono będzie przechodziło przez koloid. Jeżeli przechodzi przez koloid, występuje nasz efekt Tyndalla. Widzimy tą naszą drogę tych promieni światła. Widzimy tą naszą smugę, czyli tutaj jest widoczna ta droga. Ja to zaznaczę w ten sposób. Ona jest widoczna. Jest nasz efekt Tyndalla. Jest widoczna ta nasza smuga. Natomiast jeżeli mamy naszą drogę światła i jest ona przez zawiesinę, to wtedy światło nie przechodzi na drugą stronę, ulega odbiciu lub tak jakby pochłonięciu przez naszą zawiesinę, czyli ono nie jest w stanie przejść, ono nie przechodzi, ulega albo odbiciu, albo ulega takiemu pochłonięciu, czyli jest pochłonięte przez tą naszą zawiesinę, czyli zostaje pochłonięte.
Czyli albo mamy odbicie lub pochłonięcie, nie przechodzi przez zawiesinę, czyli mamy tą różnicę. Jeżeli mamy zwykły roztwór, czyli naszą tą jednorodną, światło przechodzi, ale my jakby nie widzimy tej drogi. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego przejścia. Jeżeli mamy koloid, to my widzimy tą smugę. To jest nasz efekt Tyndalla. Natomiast jeżeli mamy zawiesinę, światło nie jest w stanie przejść. Te promienie nie przechodzą, są albo odbite lub pochłonięte przez zawiesinę. Ok. To jest naszą jedną cechą i to jest bardzo ważne, te koloidy, nasz efekt Tyndalla. Następnie kolejną ważną cechą jest zjawisko koagulacji. Czyli czym jest nasza koagulacja? To jest dokładnie wytrącenie z roztworu koagulatu. Czyli o co tu chodzi? Jeżeli mamy ten nasz roztwór koloidu i na przykład możemy przeprowadzić odparowanie rozpuszczalnika, możemy ochłodzić ten nasz roztwór, wtedy zaczyna nasza ta substancja, która jest rozpuszczona, rozproszona, przechodzi krystalizację, tak jakbyśmy to zrobili normalnie. Jeżeli mamy nasz zwykły roztwór, to też możemy przejść też możemy przeprowadzić odparowanie bądź ochłodzenie, ale jeżeli tutaj mamy nasze odparowanie, ochłodzenie, czyli chcemy, aby ta nasza substancja, która jest rozpuszczona, przeszła tak jakby w ciało stałe, to tutaj w koloidach będzie ono przechodzić, ale nie w taką typową, nie w taką typową fazę stałą krystaliczną. Tutaj nie uzyskamy takiego typowego ciała stałego. Tu uzyskamy koagulat, czyli żel. To jest tak jakby układ, który jest zbliżony do tego ciała stałego, jego wygląd, ale jest miękki i elastyczny. Czyli tu, jeżeli następuje to nasze odparowanie tej naszej substancji bądź ochłodzenie układu, to my nie uzyskamy takiego typowego ciała stałego, które jest krystaliczne, tylko uzyskamy ten nasz żel, czyli nasz koagulat.
który będzie podobny do ciała stałego, ale będzie miękki i elastyczny. To jest ta różnica, tu nie mamy tego typowego ciała stałego. I teraz ta koagulacja polega na tym, że te nasze cząsteczki koloidalne, tego naszego koloidu, substancji rozpuszczonej, łączą się w takie duże agregaty, czyli te cząsteczki stąd będą nam łączyć się w takie agregaty, czyli blisko siebie. I teraz one tworzą taką nieregularną sieć, która przenika ten nasz cały układ. To jest w naszym całym układzie, czyli mamy nieregularną sieć. I teraz chodzi nam tutaj o to, że tą pozostałą przestrzeń, która jest, dalej jest w niej ten nasz rozpuszczalnik. Ok, no i ten nasz żel zawiera dwie odrębne fazy, i tą ciekłą, i stałą. I chodzi o to, że one są tak jakby ze sobą zmieszane. Ta ciekła z tą stałą. To nie jest typowe wyodrębnienie. Tak, mamy typową krystalizację. To nie jest takie typowe wyodrębnienie. Ok, mamy ciało stałe, czyli tak typowo, że mamy tutaj jakieś ciało stałe, a reszta to jest ciecz. Nie. Tutaj to jest ze sobą tak jakby zmieszane. I ta faza stała, i ta faza ciekła. I dzięki temu właśnie ten nasz żel ma tą dużą elastyczność. I teraz, jeżeli nasz żel wrzucimy do jakiegoś czystego, typowego rozpuszczalnika, możemy ponownie przejść w ten nasz koloid, czyli w zol. I to jest peptyzacją. Ok, czyli jeżeli chcielibyśmy sobie to jeszcze zapisać, to mamy sytuację, że mamy nasz koloid, który jest naszym zolem, inaczej nazwany. Koloid możemy przeprowadzić w ten nasz koagulat, o czym mówiliśmy przed chwilą, i to jest nasza koagulacja. I ten koagulat to jest inaczej żel. Czyli naszą koagulację prowadzimy, jeżeli następuje to nasze odparowanie, ochłodzenie tego koloidu i tak dalej. Czyli to jest nasza koagulacja. I teraz po tym możemy przejść z żelu w zol, czyli znowu w nasz koloid. I to będzie dzięki temu, jeżeli ten nasz żel, koagulat, wprowadzimy do jakiegoś naszego czystego rozpuszczalnika, czyli to jest naszą peptyzacją.
Czyli mamy dwa tutaj charakterystyczne procesy. Żel, zol. Czyli nasz koagulat to będzie tworzenie tych naszych agregatów. Tak jak mówiliśmy. Czyli tworzenie takiego naszego ala ciała stałego. Ale wiemy, że jest to nie do końca takie typowo ciało stałe. Mamy tutaj i tą fazę ciekłą i stałą pomieszaną ze sobą i jest to miękkie i elastyczne. Ok, czyli to jest ten nasz koagulat, czyli mielibyśmy te nasze cząsteczki tak jakby połączone tu ze sobą, większe skupiska i pomiędzy nasz rozpuszczalnik gdzieś tutaj. To jest nasz koagulat. A nasz koloid, to jest tak mówiliśmy, że mamy ten nasz cały roztwór, w którym po prostu mamy tak jakby te cząsteczki naszego koloidu osobno, każdą. A tu już są ze sobą skupiska, a pomiędzy może występować ten nasz rozpuszczalnik, czyli to jest to, o czym my mówiliśmy. Ok, czyli mamy zol, żel. Ok, czyli teraz dobrym przykładem może być żelatyna w wodzie. Chodzi o to, że jeżeli naszą żelatynę rozpuścimy w wodzie, no to mamy jakby przezroczyste. Ok, czyli tak naprawdę będzie nam tam tworzył się ten nasz zol. Mamy tą żelatynę w środku. Widzimy, że to no nie jest do końca przezroczyste, tak? Jest ta nasza żelatyna tam w postaci zolu. Ale po ochłodzeniu my widzimy, że tworzy się taka galaretka. Czyli wtedy będziemy mieć ten nasz żel, czyli koagulat. W takim razie, jeżeli żelatynę rozpuszczamy w tej naszej wodzie, no to widzimy, że tworzy nam się zol. Mamy taki koloid. Widzimy, że to nie jest taki typowo przezroczysty roztwór. A kiedy to ochłodzimy, no to tworzy nam się taka galaretka, czyli nasz żel, koagulat. Ok, czyli tu mamy taki nasz przykład dobry do tego. Ok, następnie my mamy podział tych naszych koloidów i nasze koloidy będziemy dzielić na liofobowe, czyli inaczej hydrofobowe Oraz na liofilowe, czyli inaczej hydrofilowe. Ok. Nasze cząsteczki koloidu mogą mieć tak zwane powinowactwo do naszego rozpuszczalnika, czyli mogą go, że tak powiem, lubić bądź nie lubić. No i chodzi o to, że jeżeli mamy nasze liofobowe, czyli inaczej hydrofobowe, no to to będą takie, które, że tak powiem, nie lubią wody. Hydro, czyli woda. Fobowe, czyli mają fobię przed wodą. Czyli hydrofobowe możemy sobie mówić, że mają fobię przed wodą. W takim razie nie lubią wody, czyli jeżeli mamy nasz rozpuszczalnik jako wodę, no to nie będą mieć tego powinowactwa. Ale jeżeli rozpuszczalnikiem jest coś, co nie jest polarne, bo mamy wodę jako cząsteczkę polarną, czyli coś, co nie jest polarne, na przykład olej, no to już będą mieć do tego powinowactwo. A jeżeli mamy liofilowe, czyli hydrofilowe, czyli one już tą wodę lubią. W takim razie, jeżeli rozpuszczalnikiem jest woda, to mają do niej to tak zwane powinowactwo. A jeżeli rozpuszczalnikiem będzie na przykład olej, czyli coś niepolarnego, no to nie będą już tego powinowactwa mieć. Czyli mamy to rozróżnienie. Ok. I teraz te nasze koloidy hydrofobowe mogą tworzyć micele. I teraz, aby wiedzieć, czym jest ta nasza micela, to rozpiszmy sobie coś takiego jak, powiedzmy, że mamy jakieś substancje w postaci na przykład, weźmy sobie, że mamy x plus xy plus WZ plus AB. I nam będzie powstawało nasze XB, które jest osadem, plus A plus AY. No i teraz, jeżeli mamy taki przykład, widzimy, że tu powstaje nam nasz osad. O to nam chodzi, tu jest osad. I teraz mamy reakcję otrzymywania naszego osadu. To znaczy takie XB przykładowo. No i teraz oprócz tego osadu w naszym układzie my będziemy mieć pozostałe inne jony, ponieważ jeżeli rozbijemy sobie to wszystko na jony, czyli mamy na przykład nasz X plus, Y minus, A plus, B minus, powstaje nam nasz osad A plus, Y minus. Ok, i chodzi o to, że my będziemy mieć w naszym układzie nasz osad oraz nasze pozostałe inne jony, czyli będziemy mieć jony, oczywiście te, które mamy tu, czyli nasze A plus, Y minus, no bo one tam dalej są, one nie stworzyły nam tego naszego osadu, ale oprócz tego jeszcze będziemy mieć trochę jonów X plus, ponieważ my ogólnie, jeżeli chcemy stworzyć ten nasz osad, będziemy mieć jakiś czynnik, który jest dodany w naszym nadmiarze, aby na pewno osad powstał całkowicie. No i chodzi o to, że jeżeli chcemy stworzyć tą naszą tak zwaną micelę, to co nam się będzie tworzyło? Będziemy mieć coś w rodzaju tu naszego osadu XB, tu jest nasz osad. Wokół osadu będziemy mieć jony, które wchodzą w ten osad, bo był czynnik, który powstał w naszym nadmiarze. Czyli będziemy mieć jony tego naszego X+. I ta warstwa, gdzie są te jony, jest kolejną poza naszym osadem. I teraz ta warstwa, która jest bezpośrednio przy tej naszej części trudno rozpuszczalnej, czyli przy naszym osadzie, i warstwa tych naszych jonów tworzy tak zwaną granulę. To jest tak zwana granula. Ta cała warstwa tu. To jest nasza granula. I ta warstwa, która jest tu pomiędzy naszym osadem a tymi jonami, jest warstwą adsorpcyjną. Czyli ona jest tuż przy naszym osadzie, a wkoło mamy te jony, które pochodzą oczywiście od tego naszego odczynnika, który był w nadmiarze, który tworzy ten nasz osad. Czyli tu mamy tą naszą część. A wkoło tego będziemy mieć kolejną warstwę, która jest z jeszcze innych jonów, czyli naszych jonów, w tym przypadku tych Y minus, które nam zostały. Czyli tu mamy nasze kolejne jony. Teraz ta kolejna warstwa razem z tym będzie nam dawała micelę, czyli to jest już naszą micelą.
Czyli to już jest naszą micelą. Ok, to jest micela. I teraz mamy coś takiego jak warstwę dyfuzyjną. To jest warstwa, która jest zbudowana właśnie z tych jonów Y-, które są tak swobodnie związane z tą naszą granulą, czyli tą pozostałą warstwą. Oczywiście też są to odczynniki, który był w nadmiarze, czyli w naszym przypadku to był nasz XY, aby stworzyć ten nasz osad. Ok, czyli widzimy, że mamy w środku nasz osad. Wkoło naszego osadu mamy jony, które są od czynnika, który był w nadmiarze i tworzy nasz osad, czyli od naszego X+. I warstwa pomiędzy tymi jonami a tym naszym osadem to jest warstwa adsorpcyjna. Potem warstwa pomiędzy tymi jonami X+ a tymi anionami, które pochodzą od naszego odczynnika też w nadmiarze, jest warstwą dyfuzyjną. A całość daje nam micelę.
Zapraszam serdecznie do wykupienia całego kursu. Jest to ponad 100 godzin z świetnym przygotowaniem do matury oraz rozwiązaniem wielu zadań. W opisie filmu znajduje się link oraz notatka z dzisiejszego odcinka. Serdecznie dziękuję.